Pierwsze w Polsce muzeum poświęcone Witoldowi Pileckiemu i jego rodzinie tworzą pochodzący z przełomu wieków dom rodzinny Marii Pileckiej z domu Ostrowskiej i dobudowany do niego kompleks, w którym znalazły się m.in. sale wystawowe, multimedialne i biblioteka.
To niewielkie muzeum, ale bardzo charakterystyczne, ważne z wielu powodów, umieszczone na Mazowszu, w miejscu, które także doświadczone było bardzo silnie w czasie wojny.
Dzisiaj przywracamy pamięć o rotmistrzu Pileckim, jego małżonce i nauczycielce z powołania i z wykształcenia i jego rodziny, ponieważ ten dom wrócił do rodziny, można by powiedzieć, i ponieważ jego rodziną była cała ojczyzna, czyli Polska.
Trwają prace nad wystawą stałą, a muzeum cały czas gromadzi pamiątki po rotmistrzu i mieszkańcach regionu. Zbiory udało się powiększyć o eksponaty szczególne. Zdjęcie przedstawiające małego Witolda z nianią, pieczęć rodową, zegarek rotmistrza, a także dokumenty i mapy.
Muzeum zakupiło bardzo duże archiwum po Mieczysławie Bartniczaku. Zawiera ono ponad 150 teczek tematycznych. Teczki te i dokumenty zawarte w tych teczkach opisują historię miasta, historię regionu.
Dziś powołano też Radę Muzeum, organ doradczy placówki, który tworzą historycy i dyrektorzy muzeów i placówek edukacyjnych w Polsce.
Będzie opiniował, będzie doradzał, będzie proponował kierunki, którymi na bieżąco zarządzać będzie dyrektor muzeum.
Muzeum jest placówką prowadzoną przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego wspólnie z samorządem Ostrowi Mazowieckiej. Ostrowska placówka to pierwsze muzeum w Polsce poświęcone Witoldowi Pileckiemu i jego rodzinie. To jednocześnie miejsce, gdzie przeszłość spotka się z przyszłością, a historia życia rotmistrza i całego pokolenia żołnierzy wyklętych będzie opowiedziana w nowoczesny sposób. Ewa Mamińska, TVP3 Warszawa.